Witajcie, słońca moje. Kostek odstawiony do szkoły, a ja teraz jadę z samego rana do roboty, bo mi się jajka skończyły wczoraj wieczorem, a mój jajcarz, <laughs> mój dostawca jajek będzie dopiero w poniedziałek. I pójdę sobie na laiki do mojego drugiego dostawcy jajek. Ten drugi to jest taka nasza rezerwa. A co to są laiki, powiecie mi? Laiki, kochani, to są lokalne bazary warzywno-owocowe, które się odbywają raz w tygodniu w wyznaczonych do tego dzielnicach i w każdej dzielnicy jest w inny dzień. Na przykład koło szkoły mają w poniedziałki laiki, koło mojego sklepu są w piątki, czyli dzisiaj, i koło mojego domu są w każdy czwartek. No i możecie tam znaleźć nie tylko owoce i warzywa, świeże owoce i warzywa, ale również ryby, ciuchy, buty, materiały, firany. Ale głównie jest to bazar warzywno-owocowy. Więc zabieram Was ze sobą. O, ksiądz. <laughs> Mój klient ksiądz szedł. Panie, masz pan stop, gdzie pan jedziesz? A co oni tu robią? A, zawieszają świąteczne ozdoby. To są właśnie laiki. Można spotkać świeże rybki. Świeże rybki. Owoce, warzywa. O, jest godzina 8:30. 8:30. Jest mało ludzi. O godzinie 2 przed trzecią będzie full ludzi, z tego względu, że straganiarze, żeby pozbyć się już resztek towaru, obniżają cenę. I wtedy to się po prostu tutaj nie przeciśniesz. A to są koszyczki. To są koszyczki na kółeczkach, specjalne na zakupy. I właśnie tak Greczynki, czy na laiki, jak przychodzą, czy jak idą do supermarketu, to biorą sobie takie koszyczki, żeby nie dźwigać zakupów. I tutaj nie jest to żaden wstyd. Patrzcie, jak pięknie kolorowo.
Pięknie kolorowo. Melony po 70 centów. Co by wam ciekawego pokazać, czego w Polsce na przykład nie ma? No nie wiem. Wszystko to znacie. Te same warzywa i owoce. Tu jest inny jajcarz, nie znam go. <laughs> Ja mojego szukam. Nie pamiętam, które ma stoisko. Cytryny za 1,30. Są drogie teraz, bo nie są w sezonie. O, kwiaty też sprzedają doniczkowe na balkon. I cięte kwiatki też są. Mini arbuziki. No jak coś zobaczę takiego nietypowego. O, oliwki pokażę wam. Są oliwki. Są przyprawy, herbaty, przyprawy i oliwki. Różne. Widzę, już są bez pestek. Te są malutkie. Nie ma to. Kalimera, defelo. No. Oliwki uwielbiam. Kocham oliwki. A co tutaj mamy? Miody. No, jakie ładne stoisko. Świeczki, miody. Bardzo ładne. Ciekawe, po ile ma te miody? Po 12 euro za kilogram. No to w sumie... Parthenos. Ja mam za 10 euro za kilogram w sklepie. Ale to też w zależności właśnie jaki jest miód. Najdroższy jest miód z dębu chyba. A najtańszy jest kwiatowy. Wielokwiatowy. O, granaty po 2,5 euro. Cytrynki, melonki. Pięknie pachnie na lajkach. Krzyczą. Bardzo dużo moich klientek spotykam. Ja szutykani z Kalajse. Kala. Co by tu wam jeszcze? A, oliwki są surowe, że można sobie kupić i sobie samemu zrobić. <clears throat> Ciastka, cukierki. O, i ciuchy się zaczynają. Wiecie, to są takie ciuchy chińskie. Nie znajdziecie fajnych ciuchów na laikach, zapomnijcie, to są takie właśnie ciuchy. O. Jak ja to mówię, tu można sobie kupić portki do roboty. O, o następny jajcarz. A gdzie jest mój jajcarz? Ja tutaj gadu gadu, a mojego jajcarza nie patrzę. Gdzie on stoi? <laughs> To skubany jajcarz na Jorgos się nazywa. On mnie zawsze tak podrywa. W ogóle Grecy to są podrywacze. Podrywają, podrywają cały czas i się z tym nie kryją. Ale oni mają podrywanie takie słodkie słowa. Takie słodkie słowa w bardzo ładny sposób podrywają. Kiedyś to mnie denerwowało strasznie. O Jezu, jak ja się denerwowałam. A teraz wiecie, to już mi weszło w nawyk. Już jestem przyzwyczajona do tego. Nie zwracam uwagi, albo głupio odpowiadam. O, jak teraz ten o córkę moją się zapytał, no bo ją zna ze sklepu, jak Paula przesiadywała. I mówi, ale nie pamiętam, mówi, ale ona na pewno też mówi taka ładna, mówi jak ty, nie. Masz zdjęcie, masz zdjęcie, pokaż. Bo to mu pokazuję w telefonie. O, jaka ładna. Ja mówię, no jak? Pewnie, że ładna, jak mama ładną mamusię. <laughs> Głupio gada, głupio odpowiada mnie. No. I tak. Jajca mam ciężkie, skubane. Idę do sklepu teraz. Zostawię jajka i jadę do marketu, zrobię jakieś małe zakupki. <clears throat> I do domu gotować obiad, bo później Kostek przyjdzie. No i po południu znowu muszę przyjść do pracy, bo Nikos na giełdę będzie jechał. Nara. No zostawiłam jajka w sklepie, idę po auto. A ten Nikos się pytał, mówi, co? Zagadywał cię, mówi ten jajcarz znowu głupio? Mówię, no. I mu powiedziałam, że się śmieliśmy. No, Włosi też tak, tacy mi są podrywaczami. Ale dobra, zostawmy podrywaczy i trzeba się wziąć za robotę. Wołam kota i wołam i nie chce przyjść. Kicia, no chodź. No chodź, Kicia. Ela. Zobacz, co mam. Konserwa. Uhu. Ela. Ps, ps, ps.
No, dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie konserwa! Uhu. Ja w pracy byłam znowu po południu i jadę kupić produkty na ciasto. A jakie ciasto, to zobaczycie, się dowiecie niedługo. Ja do moich wypieków używam przeważnie śmietankę kremówkę, tą 30%. Ona jest paczkowana po 3 w środku i się bardziej opłaca, bo jest za 2,49. Więc biorę. Będę potrzebowała też masło. Biorę sobie dwie kostki, jedną na zapas. I co jeszcze tam było potrzebne? Muszę na listę spojrzeć. A po żelatynę do innego sklepu, bo tutaj sypkiej nie mają. I budyń czekoladowy tutaj też nie mają. Dobra. Składniki, które potrzebuję, są u góry. Zdążę? Zdążyłam. Tu są składniki do wypieków. Co ja chciałam? A, jedna moja widzka się pytała, czy jest żelfix. W Grecji jest i pisze Gelfix. Też doktora Oetkera. A ja biorę żelatynę w proszku. Tą najbardziej lubię. Nie lubię tej w tych płatkach. Lubię w proszku. Co tam miałam jeszcze budyń kupić? Chciałam wam pokazać. Kurczę, budyń. Tu jest czekoladowy, tak? Tak. Galaretki ze stewią, bez cukru. Bez cukru, bez cukru, bez cukru, bez cukru. Smak granatu. Nie ma fajnych wyborów w galaretkach. Nie ma na przykład tak jak w Polsce fioletowych, czy niebieskich, czy Coca-Cola. Nie ma, tu są przeważnie czerwone, pomarańczowe, żółte, no i zielona to jest nowość. Nie było kiedyś zielonej galaretki.
Αναζητήστε το τρέχον εβδομαδιαίο έντυπο προσφορών ΑΒ στο ειδικό σταντ στην είσοδο του καταστήματος ή προγραμματίστε τις αγορές σας για την επόμενη εβδομάδα από το έντυπο στα ταμεία.
Co my tu mamy? Aromaty. Truskawkowy, czekoladowy, migdał, wanilia. Wanilia. Może kupię wanilię, bo mi się skończyła. No właśnie. Są syropy. Fajnie sobie tak lody nimi polać. Ale co ja wam tu o lodach gadam, jak w Polsce macie zimno. <laughs> Dobra, idę do kasy.
Wzięliście to? No popisuj się dalej, chłopczyku, popisuj się. Ja już w domu. Tak jak wam wcześniej mówiłam, ta śmietanka kremówka jest rewelacyjna i się opłaca, bo są 3 w paczce za 2,5 euro. A tak normalnie pojedynczo, jakbyście chcieli kupić, to pojedynczo wychodzi 90 centów. Tak. 98 centów. Jakoś tak. No te budynie wzięłam czekoladowe. Nie wiem, który użyję, bo ten jest... ma więcej gramów. Żelatynka. Masełko. Waniliowy aromat. Co ja tu jeszcze mam? Sobie kupiłam mleczko do zmywania makijażu, bo mi się skończyło. Takie na szybko wzięłam, bo normalnie to z Wiszy biorę dużą pakę za 9 euro, a tam jest, kurczę, 250, nie, 400 tam jest, tak. A tu masz 200 ml za, po ile to było? 3 euro, 2,80 jakoś tak. Nieważne. No i co? Jajca do ciasta. I tak, jakie składniki będą potrzebne do ciasta, wszystkie to Wam jutro pokażę w jutrzejszym vlogu. A teraz ja już się z Wami żegnam. I do zobaczenia jutro. Pa, pa! Hej, patrzcie, co mi się stało. Odgłosy z tego. Herbatę robię. Wsadziłam tosty, żeby zrobić i zapomniałam, że tutaj nie wsadziłam płyty. Tutaj sobie naszykowałam płytę, żeby ją doszorować. I nie wsadziłam tej płyty. I zamknęłam tego gryla. I czuję, że coś śmierdzi. Boże, ja patrzę, a tu dym leciał z tego. Się przyjarało do tych grzałek. Ja nie wiem, jak ja to teraz doszoruję. Ach. Taka ze mnie sierota, no.